TamTu. Wiele drużyn, wiele miast. W jednym czasie. Jak to działa? Aby uruchomić grę, musimy zapisać nazwę drużyny i kliknąć ikonę Zapisz. Teraz drużyna staje przed pierwszym wyzwaniem – wyboru trasy. Nie musicie zaliczać wszystkich zadań. To do Was należy decyzja, czy zrobicie kilka za dziesięć i pięćdziesiąt punktów, ale trudniejszych i dalej rozmieszczonych, czy zrobicie więcej łatwiejszych zadań za trzy i pięć punktów. Na niebiesko zaznaczone są pytania za trzy punkty, na zielono za pięć, na pomarańczowo za dziesięć, a najlepiej punktowane, fioletowe, to aż pięćdziesiąt punktów do zdobycia. Wymyślcie strategię i ruszajcie. W momencie zmiany koloru tła obrazka na pinesce z czarnego na białe, pytanie staje się aktywne. Zadania oznaczone żarówką to pytania testowe lub otwarte dotyczące miasta, w którym odbywa się gra. Są to pytania z różnych dziedzin: historii, sztuki, mody, kultury. W prawym górnym rogu możecie sprawdzić, ile punktów udało Wam się zdobyć i porównać swój wynik z innymi drużynami. Ale uwaga, pół godziny przed końcem ranking zostaje wyłączony. Od tej pory nie możecie podglądać wyników innych drużyn. Pytania oznaczone rysunkiem aparatu to zadania wymagające zrobienia zdjęcia. Jeśli zrobiona fotografia nie jest satysfakcjonująca, możemy ją anulować, klikając X. Zdjęcie, czyli wasza odpowiedź, wysyłane jest na nasz serwer, gdzie administrator gry sprawdza jego poprawność i przyznaje punkty za prawidłowe odpowiedzi. Pytania z gwiazdkami to wyzwanie. Na miejscu będzie czekał na Was animator z zadaniem do wykonania. Jeśli poprawnie wykonacie zadanie, animator wpisze Wam nasz tajny kod i naliczą się punkty. TamTu możemy przeprowadzić w każdym mieście, a nawet w kilku miastach równocześnie. Ograniczenia ilości osób w zasadzie nie istnieją. Administrator gry może w każdej chwili wysłać drużynom wiadomość. Ot, tak jak teraz. Pamiętajcie też, że jest to gra na czas. W prawym dolnym rogu możecie sprawdzić, ile czasu pozostało do końca gry. Koniec gry to nie koniec zabawy. Czeka nas jeszcze podsumowanie, w trakcie którego ogłoszona zostanie zwycięska drużyna i obejrzycie zdjęcia, które zrobiły wszystkie drużyny w czasie gry.
TamTu wymaga kooperacji i ducha walki. Pomaga znaleźć mocne strony członków drużyny. Rozwija strategiczne myślenie i szybkość podejmowania decyzji. Dodatkowy element współzawodnictwa między grupami pomaga zacieśnić więzy w zespole. To nowe spojrzenie na zajęcia teambuildingowe połączone ze zwiedzaniem wybranego miasta.